Cześć. Zastanawiam się tak nad tym, dlaczego ludzie wybierają bycie nieszczęśliwym. Wiele osób wybiera to, co złe, co przykre. I tak się zastanawiam, jakie są tego przyczyny. Dlaczego ludzie chcą być nieszczęśliwi? Co zyskują na byciu nieszczęśliwym? Jeżeli ludzie są nieszczęśliwi, to bardzo często zdarza się tak, że nagle zaczyna być człowiek zauważony, wiele osób chce go pocieszyć, a pocieszanie jest przyjemne. Jak ktoś ciebie pociesza, to dzięki temu zyskujesz uwagę, a bycie w centrum uwagi daje taką pożywkę, takiego kopa dla nas. Uwaga ściągnięta na siebie daje to, że stajesz się ważny. No i to podbija lepsze samopoczucie, a lepsze samopoczucie i takie skupianie i bycie w centrum uwagi powoduje lepsze samopoczucie, no a to potrafi też uzależnić. Bez tej uwagi czujesz się, jakbyś w ogóle nie istniał. Dlatego nieświadomie uczymy się, żeby wyglądać na nieszczęśliwych, ponieważ wtedy zwracamy w sumie uwagę na siebie i większość potrafimy uwagi ściągnąć po to, żeby ktoś nas pocieszał, żebyśmy byli w tym centrum uwagi. Więc albo bycie smutnym, albo bycie chorym powoduje to, że wokoło każdy zaczyna na ciebie zwracać uwagę, ludzie zaczynają ci ustępować, przymykać oko na wiele sytuacji.
W szkole, w pracy, w domu, w takich relacjach, w społeczeństwie dostajesz tak jakby większe pozwolenie niż ludzie, którzy nie wykazują takiego nieszczęścia lub choroby. Otoczenie, rodzina częściej, jakby ci powiedzieć, zaspokaja takiej osoby zachcianki. No a teraz sobie pomyślcie, jak to się dzieje, kiedy takie dziecko jest normalne, które normalnie funkcjonuje w społeczeństwie. No taka osoba jest, no na nią się nie zwraca uwagi, tak? Więc nie ma tylu korzyści, jak te osoby, które poprzez pokazywanie tej choroby, bycia nieszczęśliwym, no dlatego większość osób korzysta z możliwości, które daje bycie takim nieszczęśliwym lub pokazywanie siebie jako chorego. Ale także drugą stroną medalu bycia szczęśliwym jest to, że ludzie nie lubią ludzi, którzy są szczęśliwi, bo wiele razy zdarza się tak, że dla szczęśliwych ludzi się zazdrości. Ludzie szczęśliwi często muszą też ukrywać swoje szczęście, żeby nie wywołać takiej zawiści, wrogości w innych ludziach. Teraz zrozumcie, jakie ciężkie jest życie w społeczeństwie. Jesteś smutny, ciężko, jesteś szczęśliwy, ciężko. Niestety, nasze społeczeństwo zamienia nas w nieszczęśliwe osoby.
Za 400.
Więc widzicie, mamy ciężko, ponieważ rola ofiary daje nam korzyści. Bycie szczęśliwym niektóre korzyści zabiera. Stajemy się wrogami dla niektórych osób. Dlatego dokonajcie wyborów, przemyślcie to wszystko. Nie każdy musi się z tym zgodzić. Na razie, cześć.